Dzień dobry Państwu, pozdrawiam z Austrii, z miejscowości Graz. Zbliża się majówka, natomiast zdecydowanie nie jest to czas urlopowy, to czas, w którym należy zajmować się bezpieczeństwem energetycznym Europy, które jest zagrożone, ale damy radę, bo przed nami niestety eskalacja, ale także dywersyfikacja, wręcz nacjonalizacja. Zapraszam do kolejnego Energy Drink w tym tygodniu z trasy. Pozdrawiam z Austrii, jadę przez Austrię na majówkę do Chorwacji, a tymczasem bombardują nas nowe informacje z sektora gazowego, naftowego, ściśle powiązane z atakiem Rosji na Ukrainę. Rosjanie chcą sparaliżować Europę różnymi działaniami, które zmierzają do e, uderzenia gospodarczego. Z nami toczą wojnę w sektorze energetycznym. Na szczęście nie toczą z nami jeszcze wojny w sektorze militarnym, jak dzieje się to na Ukrainie. My płacimy dolarami i euro za obecną sytuację, natomiast Ukraińcy cały czas płacą na froncie litrami krwi i należy ich wspierać, między innymi poprzez zamknięcie stacji benzynowej Putina, która póki co pomrukuje, póki co grozi, ale jej los prawdopodobnie jest przesądzony długoterminowo, jest na straconej pozycji. I zaczniemy od tego, że mamy do czynienia z eskalacją. Ukraina walczy, tymczasem Rosja zatrzymała dostawy gazu do Polski, do Bułgarii, z tego względu, że nie chcieliśmy płacić w rublach, brak współpracy Polaków, Bułgarów w obliczu ultimatum rublowego sprawiło, że od dwudziestego siódmego kwietnia te kraje nie otrzymują gazu. Polska da radę, bo pojawia się drugi czynnik, czyli dywersyfikacja. O nim mówiłem na początku. Państwo oglądający Energy Drink od dłuższego czasu na pewno wiedzą, o co chodzi. Chodzi o to, że mamy skąd sprowadzić gaz spoza Rosji, mamy zapasy, jesteśmy przygotowani na taką sytuację. Bułgarzy mniej, natomiast Komisja Europejska na mocy programu Repower E U uruchamia specjalną grupę roboczą, która sprowadzi ten gaz, czy to ze Stanów Zjednoczonych L N G, czy z regionu, z innych państw w okolicach Bułgarii, po to, żeby Bułgarzy nie martwili się o bezpieczeństwo dostaw. Tak działa wspólnota. Tej wspólnoty boi się Władimir Putin i ta wspólnota sobie z nim na pewno długoterminowo poradzi, choć łatwo nie będzie.
bo elementem kolejnym eskalacji, o którym warto wspomnieć, jest e, fakt, że Polacy wprowadzili z kolei sankcje wobec firmy Nowatek, która dostarcza gaz niesieciowy, taki jak płynący gazociągiem jamalskim do Polski, a właściwie teraz nie płynącym, e, tylko ten gaz z butli, który e, znają niektórzy Polacy ze swoich kuchenek, ze swoich instalacji L P G, niektórzy znają też autogaz z samochodów. No i z tym gazem będzie problem, ponieważ Nowatek został objęty sankcjami. Jego infrastruktura jest zamrożona, dopiero za jakiś czas na mocy decyzji kancelarii premiera o zarządzaniu kryzysowym ta infrastruktura trafi pod kontrolę P G N I G u i Polskiej Spółki Gazownictwa. I przejściowo mogą się pojawić pewne problemy logistyczne, natomiast długoterminowo nie ma wciąż embargo na L P G rosyjskie, jest na jedną firmę Nowatek, więc sprawa jest rozwojowa. No i trzeci element to nacjonalizacja, to znaczy właśnie w Polsce infrastruktura Nowateku zostanie przejęta w ramach zarządzania kryzysowego. W Niemczech Gazprom Germania, czyli taki odpowiednik Nowateku, który działał na rynku L N G, L P G, e, zarządzał też e, aktywami Gazpromu w Niemczech. E, on, jego aktywa zostały przejęte przez Niemców. E, w Polsce może to samo się stać z aktywami Nowateku, a w sektorze naftowym w Niemczech, które rozważają, czy nie poprzeć w końcu unijnego embarga na ropę rosyjską, może się tak stać z rafinerią Schwedt. Większościowe udziały posiada tam rosyjski Rosnieft. Nie chce sprowadzać ropy spoza Rosji, nawet gdyby mógł, nawet gdyby mógł dzięki współpracy z Polakami, którzy przez Naftoport w Gdańsku mogą dostarczać jeszcze więcej ropy nierosyjskiej do Niemiec, już to robią do rafinerii Leuna też na wschodzie Niemiec. No więc Niemcy rozważają, czy nie znacjonalizować tej rafinerii i usunąć problem. U nas y, udziały Rosjan w aktywach energetycznych są znikome, dotyczą właśnie sektora L P G, bo po prostu tak było taniej, Rosjanie zapewniali tanie paliwo. U Niemców jest dużo poważniejsza sytuacja. Penetracja kapitału rosyjskiego w tamtym sektorze energetycznym, w aktywach strategicznych jest dużo większa, ale Niemcy wydają się wyciągać wnioski z obecnej sytuacji, a zatem jest eskalacja, ale trwa dywersyfikacja i jak trzeba będzie, to nadejdzie też nacjonalizacja rosyjskich aktywów, bo wyjścia nie ma. Wojna na Ukrainie jest gorąca, militarna, u nas ta wojna ma oblicze energetyczne, więc żarty się skończyły. To wszystko w Energy Drink w tym tygodniu. Za tydzień się nie zobaczymy przez majówkę, ale wracam do Państwa już z Warszawy za dwa tygodnie z kolejną porcją Energy Drink. Do usłyszenia.